W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o prawdopodobnie najczęściej fotografowanym psie na świecie. Czołówka i zaczynamy. Cześć, jestem Mateusz i witam Was w kolejnym odcinku programu Taka Karma. Dzisiaj opowiem Wam o niezwykłym mieszkańcu pewnego belgijskiego miasteczka. Mieszkaniec jest niezwykły, ponieważ posiada cztery łapy, ogon i długi nos. Mowa tutaj o Fidel, psie należącym do Caroline Von Langeraet, prowadzącej pensjonat Côté Canal Bed and Breakfast, którego okna wychodziły na kanał Groenerei, przepływający przez małe miasteczko Brugię. Fidel stał się sławny dzięki swojemu codziennemu miejscu na drzemkę. Przez Brugię przepływa rzeka, po której pływa wielu turystów. Pies miał swoje ulubione miejsce na drzemkę właśnie nad tą rzeczką, więc codziennie tłumy turystów obserwowały go, jak spokojnie wypoczywa sobie lub w przerwach rozgląda się i obserwuje turystów. W pewnym momencie prawdopodobnie stał się najczęściej fotografowanym psem na świecie, ponieważ obowiązkowym elementem każdych wycieczek było właśnie sfotografowanie słynnego psa z okienka. Co ciekawe, Fidel nie pojawił się jedynie na zdjęciach turystów, ale pojawił się również w jednym filmie,
Grown up on a farm and was retarded, Bruges might impress me, but I didn't, so it doesn't.
którego akcja działa się właśnie w tym mieście w Brugii, a także w reklamie belgijskiej czekolady.
In Belgium, a rich life is a life we share with others.
Ten psi celebryta pomagał również swojej właścicielce, która prowadziła tam pokoje do wynajęcia, ponieważ wielu ludzi specjalnie tam właśnie decydowało się na nocleg, po to, aby spotkać Fidela i móc podrapać go za uchem. Dodatkowo do właścicielki docierały paczki z całego świata z prezentami dla psiaka. Niestety Fidela nie spotkacie już w oknie nad rzeką w Brugii, ponieważ po dwunastu szczęśliwych latach zmarł w dwa tysiące szesnastym roku. Do właścicielki dotarły setki listów, które wyrażały swoje wsparcie, co na pewno pomogło jej w tym trudnym okresie. Co ciekawe, w Polsce również pojawiają się psy, które obserwują okolice ze swoich okien lub balkonów, a ludzie robią im zdjęcia. Przykładem może być fanpage na Facebooku Pies z rogu Politechnicznej i bohaterów getta warszawskiego, gdzie studenci Politechniki Gdańskiej w drodze na uczelnię spotykają golden retrievera, który uwielbia spędzać czas przyglądając się światu z balkonu. Niestety nie mieszka w oknie przy najczęściej uczęszczanym atrakcji turystycznej Gdańska, a jedynie w niewielkiej uliczce gdzieś z boku miasta. Dlatego nie dostaje tyle uwagi, ile powinien, ale wy możecie dać mu lajki na Facebooku. Dzięki za dzisiaj dla tych, którzy dotarli do końca i zapraszam Was na kolejny odcinek, a także do subskrybowania i do odwiedzenia naszego sklepu internetowego taka karma kropka p l, na których mamy wszystko dla Waszych futrzastych przyjaciół.